Was teraz do face to face'a.
Tutaj?
Tak. Kurwa, jaka rozgrzewka. Jeszcze raz, jeszcze raz.
Standardowo.
Zróbmy to jeszcze raz.
Może rączki za siebie, co?
A co, z policji jesteś?
Nie no, może po prostu nie będziesz napierdalał mnie jak ostatni frajer z partyzanta. Jak ostatnio.
No, jakbym chciał cię uderzyć, to bym cię uderzył.
No, myślę, że nie.
O, nie, no zareagowałem na wyzwisko.
Spoko, stary. Na które wyzwisko? Może do gały?
To, co powiedziałeś, no.
To niezła reakcja. Taka zezwierzęcona trochę.
Bliżej, panowie, jak możecie, to bliżej.
Ale cię kurwa spiorę, ja pierdolę.
Rozkurwię cię.
Bliżej, bliżej, panowie. U Frania już widać, że to kurwa nie są już żarty, nie? <laughs> Jeszcze do publiki.
Jesteś mój, kurwa.
Jesteś mój, ja jestem twoja.
I zapraszam do mnie.